Cześć, witam Was w kolejnym wyborze Turoka. Dzisiejszym bohaterem będzie Decha na E pięćdziesiąt M. Mapa Erlenberg, pięćdziesiąt trzy procent szans na wygraną. Trzeba zeszturmować bazę przeciwników i zobaczymy, jak to robi nasz znany i lubiany chyba Decha. Na pewno wszyscy kojarzycie go z Win or Fail, który podobno wygrał internety. I teraz zobaczymy sobie, jak sobie radzi w zwykłej bądź średnio lepszej bitwie randomowej. Taktyka jazdu, jazdy na linię jeden może być albo wjazd na górkę i snajpienie wszystkiego, co się wyświeci, albo ostry podjazd pod C dwa gdzieś w te okolice i walka w zwarciu. Obie te techniki mają swoje plusy i minusy. Prawą stroną również można atakować, także akurat Erler, Erlenberg pod tym kątem jest mapą ciekawą. Można sporo wariantów wykorzystać. Decha decyduje się na początek na wariant bezpieczniejszy, czyli ściągnięcie H P-ków wrogom z daleka bez ryzyka utraty własnych. Oczywiście jak najbardziej słuszna koncepcja. Centurion siedem jeden jedzie, świeci razem z I S em siedem i to jest właśnie fajne, że jest ktoś, kto pojedzie tam, zaryzykuje. Fajnie, że ma osłonę z daleka, bo to też jest bardzo ważne. No i widzimy wyświeconych sporo naprawdę czołgów, których będzie można troszkę amunicji zużyć. Mamy pierwsze obrażenia na koncie dechy. E siedemdziesiąt pięć teraz stoi idealnie bokiem, także będzie niemiłosiernie punktowany przez naszą drużynę i Eseta, i naprawdę bardzo, bardzo dużo jest tutaj wrogów, których można punktować, także mamy już tysiąc dwieście obrażeń zrobionych błyskawicznie. Na razie decha skupia się na E siedemdziesiąt pięć, teraz był Ding, mamy jeszcze I S A osiem do kompletu, czyli tak naprawdę wszystkie siły wrogów są tutaj. No i na początek oglądamy ostre, ostrą wymianę ognia. Mamy teraz esetkę, celowanie w dolną płytę, bardzo ładnie udało się. Mamy tam I S A czwartego, tutaj już nie będzie na pewno tak lekko przebić go z daleka. Eseta stoi ładnie przodem, także decha nie decyduje się na zmianę amunicji, cały czas z A P C R-ów. Ogólnie cała ta bitwa, ponieważ ja ją wcześniej już oglądałem, będzie bardzo fajnie pokazywała, jak korzystać i jak żonglować amunicją. Widzimy, że teraz przygotowany już był hit, ale cały czas na razie decha korzysta z amunicji podstawowej, ponieważ ma esetę dobrze ustawioną i nie, jakby nie nadużywa golda na cele, których nie może przebić i naprawdę świetnie będzie to widać w tej bitwie.
Jak będzie używał golda wtedy, kiedy potrzeba i będzie się przełączał na amunicję zwykłą w sytuacji, kiedy będzie miał pewność, że przebicie jest pewne. Także pod tym kątem gra bardzo mi się podoba. Nie jest to walenie z golda na prawo i lewo w leopardy. To naprawdę mi irytuje, jeśli ktoś wali z golda w cel, który jest tak naprawdę bardzo łatwy do przebicia, a używa golda, no to coś jest nie halo. Teoretycznie wszyscy mówią, stać go to może. No okej, może, ale powiedzmy odbiór czegoś takiego jest przeze mnie średnio widziany. Teraz Decha załadował hity właśnie na I S A czwartego, na E cztery, czyli dwóch bardzo mocnych twardzieli. Dzięki temu udaje się E cztery wykończyć. Strzał za P C R miałby duże szanse, żeby dingnąć od włazu, bo wiemy, jakie te włazy są cholernie twarde. trzy do pięciu, trzy tysiące obrażeń. I S czwarty to już w ogóle jeden z największych twardzieli w wocie. Mamy jeszcze z tyłu dwie esety, także wybór amunicji jak najbardziej słuszny. I S A czwartego naprawdę trudno przebić. Trzeba, oprócz tego, że dobrze przycelować, to oczywiście jeszcze I S czwarty musi być odpowiednio ustawiony. Także jak na razie cały czas używamy amunicji hit, bo sytuacja po prostu tego wymaga. Gdy eseta była ustawiona dobrze i dawało się ją przebić z A P C R-ów, Decha używał A P C R-ów cztery do ośmiu. Także tutaj nam się drużyna zaczyna składać. Teraz mamy T trzydzieści, cały czas na razie hity. Tutaj nie ma miękkich czołgów. Teraz co prawda pojawia się Batchat, Batchat, mamy I S A czwartego. Naprawdę sporo się tutaj dzieje. I ta eseta, jeszcze z tyłu gdzieś Batchat. Naprawdę bardzo dynamiczna bitwa. Wykorzystanie wraku, żeby sobie zapewnić jakąkolwiek osłonę. Strzał oczywiście w bata z hita, jakby nie było to pocisk przeznaczony dla niego, był to pocisk na esetę, ale że Batchat był akurat do wypunktowania, to jak najbardziej udało się go pięć tysięcy obrażeń już, także naprawdę błyskawicznie nastukane pięć tysięcy.
Five minute warning.
Eseta na oparach, sporo tutaj zeszło tych hitów. Zostały dwa, teraz Decha przełącza się na amunicję A P C R. Mamy obiekta siedemset cztery, którego tak naprawdę lepiej nie strzelać właśnie z amunicji klasy hit, bo ma dużo pancerza warstwowego, szczególnie na bokach, także można się nieźle zdziwić. dziewięć do dziesięciu, Decha ma prawie sześć tysięcy obrażeń, mimo to drużyna popadała, a widzimy jeszcze, co najciekawsze, Decha nie stracił ani jednego H P K, zadając sześć tysięcy, a nie snajpił, tylko walczył Znaczy nie snajpił w dużej, w dużej części tej bitwy, tylko dużo było walki w zwarciu, także też spory pokaz umiejętności. Mamy teraz obiekta sto czterdzieści pełniutkiego, T pięć cztery E jeden, bardzo dużo H P ków, a my tutaj tylko za siedemdziesiąt pięć. Sytuacja naprawdę trudna i zobaczymy, jak z niej <laughs> spróbuje wybrnąć decha. Obiekt na razie na nim nie skupia. Mamy jeszcze T pięć cztery E jeden. Na razie, na razie przeciwnicy jeszcze, jeszcze darują naszemu bohaterowi, który ma już siedem tysięcy obrażeń. Teraz zostaje sam na T pięć cztery obiekta sto czterdzieści i T pięćdziesiąt cztery, czyli mamy tutaj taki win or fail. Cały czas full H P. Teraz dopiero pierwszy wróg przebija się. Zajeżdżają wrogowie z tyłu. Wykańczamy T pięć cztery E jeden. Tutaj pięknie się zastawił. Obiekt sto czterdzieści się <laughs> rozbija. T pięćdziesiąt cztery już w tym momencie nie ma szansy. Było trzech na jednego, a już wrogowie wszyscy padli. I decha go wykańcza w pięknym stylu. I mamy osiem tysięcy siedemset obrażeń zrobionych, no jak dla mnie w jakiś niewiarygodny sposób, z jakąś lekkością, yy, <laughs> nie wiem, yy, po prostu decha przyjechał, zrobił swoje i ma prawie dziewięć tysięcy na liczniku. No niewiarygodne. Widzimy, że yy, wszyscy są pod wrażeniem. Yy, teraz decha w swoim stylu pisze sto procent szczęścia. Yy, ot tak, taka mała, wrodzona skromność. Zero skilla, yy, sam fart. Ale widzimy, że tutaj T pięć cztery jeden nie chce się zgodzić z Dechą, że to był, że to było szczęście, tylko świetna gra. Oczywiście wiadomo, że była to świetna gra. Teraz ten strzał perfekcyjny, nie wiem jak on wszedł. Był jakiś taki wąska szczelinka, nie było tego czołgu widać. Teraz obiekt siedemset cztery, pięknie na side scrapie, dziewięć tysięcy obrażeń. Także lekcja pokazowa, jak grać medami, jak wykorzystać T pięć, znaczy E pięćdziesiąt M, jak zachować się na mapie, jak wyjść z sytuacji trudnej, jak efektywnie żonglować amunicją. Także naprawdę świetna bitwa, aż miło się ogląda. dziewięć tysięcy dziewięćset dziewiętnaście obrażeń i jeszcze ten jeden strzał zakończy potyczkę. Pięknie, obejrzyjmy sobie screeny końcowe. Masterka, duży kaliber, yy, czołgista, snajper. To, to dziwne, bo akurat mnóstwo było walki w zwarciu yy, i yy, specjalista. I wyniki widzimy dziesięć tysięcy i cztery zadanych obrażeń. Fenomenalny wynik, siedem fragów, yy, prawie tysiąc sześćset czystego expa, a wszystko to zrobione w świetnym stylu, plus jeszcze dwa tysiące spota. Myślę, że bitwa naprawdę zasługująca na pokazanie i obejrzenie. Kto przegapił, niech żałuje. Trzymajcie się, cześć.